No hej, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku z Rome Total War. Jesteśmy tutaj bezpośrednio po pokonaniu trzeciej armii, która należała do rodu Brutusów i która chciała również odzyskać stolicę Tracji. Oczywiście na tym froncie mamy jeszcze trochę do zrobienia, ponieważ znajdują się tutaj prawie dwie pełne armie. Spodziewam się, że one już wkrótce nas zaatakują, a zatem musimy się teraz na nich tutaj przygotować. W pierwszej kolejności chciałbym odprowadzić te wszystkie oddziały z powrotem do stolicy Tracji i zajmiemy się tutaj przeszkoleniem oczywiście tych wszystkich oddziałów. Przede wszystkim interesują mnie tutaj jak zawsze oddziały ciężkiej konnicy, ale myślę również, że powinniśmy się zająć tymi ciężko rannymi oddziałami jazdy perskiej, które zostawimy sobie na sam koniec w tym przypadku i myślę, że w ten sposób może się tutaj to odbywać. Natomiast jeżeli chodzi o ten drobny oddział harcowników, to może niech on sobie pójdzie do tego lasku i niech oczekuje po prostu na jakąś swoją chwilę. Chciałbym w końcu się zająć oczywiście tymi drobnymi oddziałami, które należą do Rzymian, z którymi ostatnio niestety zaliczyliśmy taką dosyć sporą wpadkę, więc tym razem chciałbym się tutaj w tym miejscu poprawić. Na sam początek myślę, że możemy wyprowadzić te wszystkie oddziały wojskowe, które zostały tutaj właśnie w ten sposób zaznaczone. Dołożymy wam również jeden oddział katafraktów i myślę również, że w ostateczności te dwa oddziały wschodniej piechoty też można dołożyć. I gdybym ich zaatakował, to byłyby między innymi takie szanse na wygraną. Wiecie co, to jest taka pierdółkowata bitwa, więc może ja sobie to zrobię ręcznie, ale już wam tego nie będę pokazywał. No dobrze, tak się prezentują rezultaty tej bitwy. Ogólnie większość wojowników, która należała do przeciwnika, się wycofała z pola walki. Nie udało mi się niestety dorwać tego dowódcy. W każdym razie myślę, że możemy kontynuować dalej. Okej, wracamy zatem na mapę strategiczną. Zobaczmy, dokąd się nasi przeciwnicy tutaj wycofają. Wygląda na to, że wycofali się w pobliże Tesalonii, które, co ciekawe, z tego co widzę, nie posiadają również już dużego garnizonu. I to może być okazja do tego, żeby nawet zaszturmować tą całą miejscowość. Widzę, że porządek w Bizancjum trzyma się naprawdę bardzo dobrze, a zatem wydaje mi się, że tą drobną armię możemy sobie przemieścić bardziej do Macedonii, a zatem proszę, abyście się tam udali. Skoro pojawiła się rzeczywiście taka okazja, to warto byłoby może rzeczywiście spróbować to zaszturmować, chociaż niestety słonie chyba nie mają możliwości, żeby atakować te kamienne mury. Nie posiadamy niestety żadnych jednostek piechoty, będziemy musieli dosłać jakieś posiłki, ale myślę, że z tym w ostateczności nie będzie problemu, tyle że będziemy musieli mimo wszystko poczekać tą jeszcze jedną turkę więcej, aby wybudować jednak ten sprzęt oblężniczy. Nieco plany się tutaj zmienią, ale w ostateczności myślę, że możemy jak najbardziej w coś takiego pójść. A zatem chciałbym odesłać te 5 oddziałów katafraktów z powrotem do Larisy i zamiast tego po prostu doślemy tą całą piechotę. Rozpocznijmy budowę nowego sprzętu oblężniczego. Myślę, że podkopy będą jak najbardziej dobrym wyborem.
I już wkrótce myślę, że możemy jak najbardziej przejąć sobie tą miejscowość. Z tego co również widzę, ta drobna armia, to znaczy wielka armia, konnicy plus najemnicy już zdołała się zregenerować i możemy przystąpić do naszej operacji, która będzie miała na celu oskrzydlenie wrogich sił rzymskich w Grecji, a zatem chciałbym wyprowadzić te wszystkie oddziały plus tego dowódcę z Thermon. Porządek publiczny widzę, że będzie tutaj już zadbany, a zatem możemy ruszać w drogę. Na sam początek chciałbym przejść przez tą drobną armię buntowników, która się tutaj widzę, że zawędrowała. To jest w ogóle sam dowódca. Widzę, że on w ogóle ma 61 lat. To bardzo długo musi sobie już stać na tym terenie. Jego czas w każdym bądź razie dobiegł końca. No i myślę, że w następnej turze możemy jak najbardziej oblegać tą miejscowość. Garnizon no, jest dosyć mały, chociaż będzie zawierał najprawdopodobniej jakieś mocne jednostki piechoty, więc oczywiście musimy być czujni. Ale nasza konnica jest dosyć doświadczona z tego co widzę również na tym froncie, więc powinniśmy sobie w ostateczności z nimi tutaj poradzić. Teraz chciałbym przepędzić wrogie floty, które należą do przeciwnika. Na sam początek chciałbym się zająć tymi stateczkami, potem zajmiemy się tą drobną flotą i widziałem jeszcze tutaj jedną flotę rzymską, którą też możemy utopić na tym obszarze. Bardzo mnie cieszą trzy zwycięstwa. Mamy tutaj również flotę numidyjską, co ciekawe, nie wiem w ogóle skąd ona się wzięła na tym obszarze. Nią oczywiście też będziemy musieli się zająć w swoim czasie. Tą flotę wyślemy z powrotem do Sparty, aby zregenerować ją. I jeszcze tutaj miałem jedną flotę, która pochodziła z basenu Morza Śródziemnego naszego wschodniego. I myślę, że w ostateczności mogę was przyporządkować w ten sposób. Wygląda na to również, że niektóre statki rzymskie próbują się wycofywać. Przede wszystkim chciałbym tutaj załadować tą armię posiłków, żebym o tym nie zapomniał. I musimy ich odesłać jak najszybciej do Tracji. A zatem proszę zapakować ich na okręty i myślę, że w tej samej turze również trzeba ich wypakować z powrotem na brzeg, żeby nie było tutaj żadnego ryzyka, że mnie utopią. No i w następnej turze powinni dojść idealnie do tego, żeby stoczyć bitwę z armią, która być może wejdzie tutaj w oblężenie tej całej miejscowości. Chociaż zobaczymy jeszcze, jak to w ostateczności będzie. Mam nadzieję jednak w ostateczności też, że do tego nie dojdzie, ponieważ chciałbym tutaj sprawnie wyprowadzić te wszystkie jednostki kawalerii, dzięki którym będę mógł się z nimi tutaj skutecznie mierzyć. Ale to myślę, że w ostateczności jaką decyzję podejmą, to do nich tutaj to należy. Teraz zajmiemy się oczywiście jeszcze tą flotą należącą do przeciwnika. Zaryzykuję, może spróbujemy to zrobić. Niestety tutaj tym razem przegraliśmy, więc będziemy musieli ich tutaj pokonać kiedy indziej. Chociaż ta flota jeszcze tutaj widzę, że mi została, ma trochę ruchu i może się jak najbardziej dobrze spisać na Morzu Czarnym. A zatem ruszajcie w pościg za tymi wszystkimi jednostkami. Myślę, że teraz przeniesiemy się na front numidyjski. Mamy tutaj naszego dyplomatę, którego wyszkoliłem w ostatnim materiale. No i spróbujmy tutaj przekupić tego wrogiego dowódcę.
Niestety chyba nie widzę takiej opcji i nic z tego nie będzie. Dobrze, w takim razie obserwujmy go. Mam nadzieję, że on mimo wszystko przeniesie się na tą granicę, ponieważ jeżeli ta armia znajdzie się w sumie na tym obszarze, to nie będzie żadnego problemu. To wtedy najpierw po prostu wykończymy ich w bitwie, a potem z miejsca będzie można od razu uderzyć na tą miejscowość. Ale musimy się spieszyć, ponieważ tam garnizon, z tego co widzę, coraz bardziej się powiększa, a niestety moje oddziały nie będą tutaj już mocniejsze, ponieważ nie będziemy mogli zregenerować oczywiście tej armii konnej, więc oczywiście tutaj musimy być czujni pod tym względem. Wybudujmy kolejne wieżyczki strażnicze. Tutaj trzeba oczywiście dokończyć ten projekt. Co ciekawe, tutaj widzę, że jest zaraza w ogóle w tej miejscowości i możliwe, że będzie nawet może lepiej oblegać to na czas, ponieważ tutaj ogólnie to wytrzyma tylko 5 tur z tego względu i to może być rzeczywiście dużo lepsze rozwiązanie. Więc zobaczymy jeszcze, jak to w ostateczności się ułoży. Na pewno musimy wybudować jeszcze jedną wieżyczkę strażniczą, no i w sumie jak już jesteśmy na tym obszarze, to wykończmy to całkowicie. Myślę, że teraz taki widok mnie w pełni zadowala na tą granicę. Nie widzę tutaj żadnych sił na granicy należące do Numidyjczyków, jedynie jest ta armia, która znajduje się troszeczkę na moich tyłach, ale w sumie te wszystkie oddziały też mogą się nimi zająć, więc nie będą oni dla mnie żadnym zagrożeniem. Myślę, że w następnej turze możemy jak najbardziej rozpocząć oblężenie na czas tej miejscowości. To może być jak najbardziej dobre rozwiązanie, a armia z Leptis Magna będzie po prostu tutaj pełniła rolę ubezpieczyciela, że tak powiem. A zatem w ostateczności te wszystkie oddziały, a może przesuńmy je do tego lasku. I w sumie oni mogliby wpaść za naszą zasadzkę i gdybym ich zlikwidował, to i tak w tej samej następnej turze mógłbym to zacząć oblegać. Wtedy zniknie ta armia, pokonana w całkiem efektownym stylu, jeżeli dobrze pójdzie. No i jednocześnie droga do tej miejscowości jak najbardziej będzie stała otworem, więc ja na coś takiego się w ostateczności zdecyduję. Ta armia niech na razie tutaj jeszcze stoi i oczekuje na rozkazy. Myślę, że jeżeli im wypowiemy wojnę znowu, to po prostu zdecyduję, co z nią zrobić. Tak rozważam, czy nie ruszyć nią generalnie na Kartaginę, albo może nawet byśmy mogli zdesantować Sycylię. Ale zobaczymy jeszcze, jak to w ostateczności się ułoży na tym froncie. Dobrze, wydaje mi się, że na tym możemy sobie skończyć naszą turę, chociaż jeszcze przypomniała mi się jedna ostatnia rzecz, ponieważ mieliśmy troszeczkę problemy z jedną miejscowością, ponieważ właśnie tutaj się troszeczkę za bardzo burzą. Myślę, że warto będzie mi obniżyć podatki, żeby oczywiście opanować w ostateczności tą kwestię. Dobrze, zobaczmy w takim razie, jakie będą posunięcia następne naszych przeciwników. Widzę, że na razie jeszcze nasze muszą się tutaj ruchy dokończyć. Akurat tego nie przewidziałem.
No ale oczywiście musi się to stać, ale już widzę, że przechodzimy do rzeczy. Tutaj mamy jakiegoś zabójcę należącego do rodu Brutusów. Nie oblegają z tego, co widzę, Tylisu. Pytanie właśnie, gdzie są te ich wielkie armie. I tutaj właśnie próbują odbić z powrotem kampus Sarmatów, najprawdopodobniej im się uda to zrobić. Więc możliwe, że w ostateczności nas zaatakują, chociaż nie ma tutaj już znaczących sił jednak należących do tej frakcji. Myślę, że jeżeli dobrze pójdzie, to już wkrótce my możemy ich zaatakować na tym froncie. Więc obserwujmy oczywiście cały czas tą sytuację, która się dzieje na tych terenach, ponieważ tutaj wyczekujemy oczywiście na okazję do przejęcia kolejnych terytoriów na terytorium Scytii. Dobrze, zobaczmy w takim razie raporty. Mamy dalej szalejącą zarazę w Suzie, wojny Hiszpanii z Rzymianami, nowi członkowie naszej dynastii i nowe jednostki. Myślę, że możemy się zająć również jakimiś budynkami. A zatem odpalmy sobie odpowiednią przeglądarkę. Jeżeli chodzi o Suzę, myślę, że możemy stawiać wszystko po kolei. Nie będzie tutaj żadnego z tym problemu. Tutaj myślę, że możemy zrobić tak samo. I tak się zastanawiam, szczerze mówiąc, tak na dłuższą metę, czy nie robić tak z każdą miejscowością. Chociaż akurat tutaj postawimy bardziej na porządek publiczny, a potem na gospodarkę. Więc odejdziemy od tej reguły, którą tutaj początkowo proponowałem. Tutaj postawimy na rozwój gospodarki, a potem na rozwój murów i rozwój naukowy. Tutaj dokończymy już ostatni dostępny budynek. Sparta zajmie się oczywiście następnymi konstrukcjami. Mamy również Korynt, porządek publiczny. Myślę, że doki też będą tutaj dobrym wyborem. Natomiast jeżeli chodzi o naszą Larisę, to tutaj postawimy na rozwój floty. Chyba nawet nie ma tutaj warsztatu sztuknika, więc trzeba będzie oczywiście go wybudować, a potem najprawdopodobniej przerzucimy się tutaj na doki. Dobrze, wracajmy do naszych posunięć dotyczących Rzymian. Rozpoczynamy obleganie Apolonii. Myślę, że możemy jak najbardziej wybudować same podkopy i zobaczymy, czy będziemy, szczerze mówiąc, to szturmować. Troszeczkę brakuje nam jednostek, które mogłyby się nadawać do szturmu. Tych legionistów też jest troszeczkę dużo. Niby nie ma ich nie wiadomo ile, ale to są bardzo mocne oddziały, które dobrze będą się spisywać w obronie. Czy nam się również spieszy aż tak bardzo? Myślę, że tak nie do końca. Więc zobaczymy jeszcze, żebym tutaj nie podejmował zbyt pochopnej decyzji. Natomiast jeżeli chodzi o Tesaloniki, to możemy już jak najbardziej zaszturmować tą miejscowość. Wchodzimy do środka, wybijamy oczywiście całą ludność i myślę, że nie ma tutaj na co czekać, tylko od razu trzeba zdejmować to kolejne miasto. Zatem proszę o wyprowadzenie tych wszystkich oddziałów konnych. Na sam początek spróbujmy przepędzić tą całą piechotę i chyba będzie można stanąć do walki nawet o tą miejscowość. Dobrze, i to zrobię koniecznie na mapie bitewnej. A zatem zaczynamy.
No dobrze, tak się prezentuje rozmieszczenie moich wojowników. To chyba będzie taka pierwsza sytuacja, gdzie przeciwko Rzymianom wypróbujemy słonie na polu bitwy, a zatem nadszedł czas oczywiście przemieścić te wszystkie jednostki do przodu, chociaż myślę, że te dwa oddziały naszych zwierząt możemy oddelegować bardziej na tą stronę. Interesuje mnie przede wszystkim oczywiście ta armia, która pochodzi z garnizonu tego miasta. I musimy oczywiście zadbać o to, żeby wystarczająco wrogich tych sił wpadło w nasze ręce, że tak powiem, żeby oczywiście nie zdołali tutaj uciec. Zobaczmy, gdzie tutaj znajduje się granica mapy bitewnej. Ona widzę, że jest bardzo daleko i nie wiem szczerze mówiąc, co się dzieje w ogóle z tą teksturą. Strasznie dziwnie tutaj to wygląda, ale to nam oczywiście nie przeszkodzi w tym, aby ich pokonać. Dobrze, może warto byłoby... A nie, zrobimy inaczej. Ten oddział po prostu wyślemy na tą stronę. Słonie proszę przyporządkować bliżej. I myślę, że już za chwilkę możemy tutaj w nich wchodzić. Widzę również, że dowódca znajduje się w tym oddziale i z tego co kojarzę, on powinien być po tej stronie dokładnie i moglibyśmy go po prostu tutaj ciachnąć szarżą. I spróbujmy coś takiego zrobić. Jego ułożenie jest dla nas bardzo korzystne. Natomiast jeżeli chodzi o resztę naszych oddziałów, to proszę, aby się udały w tą stronę. Dobrze, i tam zobaczmy, ponieważ nas szturmują jeszcze. Więc trzeba zaatakować oczywiście te wszystkie jednostki. Zwierzęta uderzą na tą stronę. I wy się tutaj zmobilizujcie. Dobrze, wygląda na to, że wjechaliśmy w wrogiego dowódcę. Tak jest, byłoby na tyle. Najprawdopodobniej te wszystkie oddziały też zaraz wpadną w panikę. Z tego co kojarzę, słonie również obniżają znacząco morale jednostek na polu bitwy. Więc łącząc atak słoni z brakiem dowódcy, zapowiada po prostu to ich katastrofę. Inaczej się to skończyć nie może. A teraz nadszedł czas wykończyć w ostateczności ten oddział. Na sam początek jeszcze uderzmy na tych wojowników, którzy nam stoją na drodze. Dołożymy katafraktów. I wy przemieśćcie się na ten drobny pagórek. I szturmujmy ich oczywiście. Chociaż to powinny zwierzęta na sam początek uderzyć. Tutaj jest taka generalnie strategia. Jeżeli chodzi o nasze potyczki w ogóle z dużymi armiami, jeżeli będziemy mieli tutaj słonie w naszych oddziałach, to po prostu puszczać na sam początek zwierzęta, a katafraktów po prostu tutaj dokładać potem. Muszę przyznać, że jeszcze troszeczkę tą taktykę będę musiał odrobinkę przećwiczyć, ale jeżeli uda mi się skutecznie ją wykonać, to rzeczywiście to może doprowadzić do wielu moich zwycięstw. W każdym razie myślę, że ta miejscowość już została w ostateczności zgubiona. W ogóle generał zginął w bardzo chyba efektowny sposób, ponieważ wyleciał w powietrze. <laughs> I ogólnie chyba byłoby na tyle, jeżeli chodzi o tą walkę. Dobrze, możemy ją jak najbardziej zakończyć. Dobra robota, wojownicy. Wygląda na to, że miejscowość jest całkowicie bezbronna, możemy z miejsca do niej wchodzić, a zatem nasze główne założenie zostało tutaj w pełni wykonane.
I poddajemy ludność eksterminacji. Wygląda również na to, że jednostki Brutusów nie przekroczyły Dunaju, a zatem ja na spokojnie sobie połączę oczywiście te wszystkie oddziały z naszą główną armią i najprawdopodobniej ruszymy również z ofensywą na kampus Getów w celu oczywiście pokonania tych dwóch armii. I jeżeli udałoby nam się w ostateczności zdobyć tą miejscowość, to najprawdopodobniej Scytia byłaby odcięta całkowicie od posiłków, no i możliwe, że wtedy właśnie ta nasza armia północna mogłaby wkroczyć do gry. A zatem to jest teraz nasz cel priorytetowy, jeżeli chodzi o front, że tak powiem, związany z rodem Brutusów. Jeszcze chciałbym wykończyć ten drobny oddział, który należy do naszej wrogiej frakcji. Zostały całkowite drobnostki, więc w następnej turze powinniśmy bez problemu to zneutralizować. Natomiast jeżeli chodzi o naszą nową przejętą miejscowość, to tutaj widzę, że nie będzie można rekrutować dodatkowych katafraktów. Na pewno będzie trzeba postawić w plac egzekucji i może skupmy się na razie na rekrutacji tutaj piechoty, która będzie trzymała porządek publiczny. Oczywiście musimy jeszcze przesłać tutaj posiłki, które tutaj są bardzo liczne w postaci ciężkiej konnicy i myślę, że one mogłyby tutaj dołożyć co nieco od siebie, żeby w ostateczności pożegnać tego dowódcę, który właśnie się wycofał na terytorium Tracji. Teraz was z powrotem odeślę do tej miejscowości i przeszkolimy sobie oczywiście te wszystkie oddziały i w następnej turze myślę, że złączymy te wszystkie jednostki z tego miejsca, również te wszystkie jednostki z tego miejsca i po prostu nowe dwie armie wyruszą na Dację i na kampus Getów. Oczywiście musimy jeszcze uważać na drobne kontry, które mogłyby pochodzić od rodu Juliuszów. I myślę, że od tej strony już nas nie zaatakują, ponieważ ta armia będzie nam ubezpieczać generalnie tą stronę. Wróćmy się w takim razie teraz jeszcze na front numidyjski. Wygląda na to, że tutaj nie weszli w naszą zasadzkę. I oni właśnie stanęli tutaj w tym miejscu. Ale to nic nie szkodzi. Ta armia może się bez problemu nimi zająć, a ta armia może jak najbardziej rozpocząć obleganie na czas tej miejscowości. Co ciekawe, zaraza niestety minęła mi również w tym mieście. Jeżeli chciałbym to oblegać na czas, no to właśnie już jest 9 tur, więc to jest naprawdę bardzo duża różnica. Więc może trzeba będzie wam jeszcze dosłać jakąś jedną jednostkę piechoty, która mogłaby właśnie pomóc w ewentualnym szturmie na tą całą miejscowość. I moglibyśmy tutaj wejść ogólnie już za chwilkę, a zatem spróbujmy zacząć to oblegać. Zainwestujmy w same podkopy i zobaczymy, jak to się w ostateczności to ułoży. Natomiast jeżeli chodzi o tego dowódcę, to niech on najmie sobie dodatkowych najemników. I teraz trzeba się skupić na pozbyciu się tej armii. A zatem ja zabiorę na pewno wszystkie oddziały konne, wszystkich najemników koniecznie tutaj zabierzemy ze sobą. I zobaczmy, jakie będą rezultaty, jeżeli wyprowadziłbym dotychczasowe oddziały z tej miejscowości. Porządek publiczny nie jest źle, ale również nie jest jakoś nie wiadomo jak dobrze. Ale możemy jeszcze, widzę, że odesłać kilka oddziałów. O, co ciekawe, chyba jednak ten procent się zwiększył potem jak wyprowadziłem jeden oddział.
Albo mi się teraz tylko to przewidziało. W każdym razie takie rezultaty mi odpowiadają. Możemy ruszać do ataku. Dobrze, jeszcze raz proszę go zaatakować. Może jeszcze się wycofajmy i podprowadźmy tego dowódcę na ich tyły. I teraz myślę, że możemy ich ciachnąć na automacie. I wygląda na to, że się już całkowicie tutaj wycofali z naszych terytoriów. Dobrze. Tą armię połączymy z tą i wy będziecie tutaj pełnić rolę posiłków. Możliwe, że też uderzymy tymi dwiema armiami jednocześnie na tą miejscowość. To może być jednak lepsze rozwiązanie niż tutaj wysyłanie tych oddziałów na jakiś obszar Kartaginy czy Sycylii. Po prostu chciałbym mieć absolutną pewność, że szybko zdobędziemy tą miejscowość. I wtedy będziemy mogli zregenerować sobie armię na tym froncie i bez problemu powinniśmy już opanować Kartaginę i będziemy mieli prawdopodobnie również drogę wolną do Sycylii. A zatem na coś takiego w ostateczności się tutaj zdecydowałem. Potopmy jeszcze te drobne floty, które należą do Rzymian i próbują tutaj jeszcze zmienić obraz sytuacji na tym froncie. A zatem myślę, że możemy się ich tutaj jak najbardziej pozbyć. Te wszelkie niedobitki, które próbują się tutaj wycofywać, oczywiście też mają zostać zneutralizowane jak najszybciej i może ta flota niech uda się do portu w Atenach i niech ubezpiecza jeszcze te drobne tyły. Natomiast jeżeli chodzi jeszcze o sytuację na Morzu Czarnym, to spróbujmy pokonać tych wojowników i możliwe też, że Scyci tutaj będą chcieli ich potopić, chociaż tutaj właśnie rekrutują jeszcze nowe statki. Też przejmując tą miejscowość pozbawię ich tak naprawdę całkowicie wpływów morskich na Morzu Czarnym, więc to też jest taki kolejny argument, który skłania mnie jednak do tego, żeby ich zaatakować w tym momencie. I może lepiej niech ta flota się wycofa i po prostu przyślemy wam jakieś posiłki i następnym razem ich zaatakujecie. Zatem w ostateczności zróbmy coś takiego. Teraz nadszedł czas na to, żebyśmy zmobilizowali te wszystkie oddziały wojskowe i żebyśmy ogólnie na nich tutaj wyruszyli. A zatem wszystkie oddziały ciężkiej konnicy. Myślę, że jazda perska już mi nie będzie potrzebna na tym froncie. Zastąpimy ich słoniami. To będzie taka armia, która będzie polegać właśnie na samych ciężkich jednostkach. A zatem zróbmy coś takiego. Może na początek się pozbądźmy tej armii. Chociaż nie, tutaj widzę, że nie mogę ruszyć się w ogóle tymi oddziałami. Coś źle przeliczyłem, ale dobra, myślę, że możemy się ich mimo wszystko pozbyć. Zróbmy coś takiego. Podprowadźmy ich z powrotem do miejscowości. Odbudujmy te wszystkie oddziały i w następnej turze w ostateczności to wszystko zmobilizujemy. Dobrze. I myślę, że jeżeli chodzi o tą turę, to w sumie to są wszystkie najważniejsze rzeczy, którymi chciałem się zająć. Zobaczmy w takim razie, jak to się dalej wszystko ułoży. Chociaż może jeszcze na szybko przejrzyjmy te raporty, o których tutaj zapomniałem. Oczywiście. I myślę, że to jest wszystko. Nie widziałem nic jakiegoś wyjątkowo istotnego. Dobrze, zobaczmy, co będzie się działo dalej. Zatem Tutaj wygląda na to, że ta flota jest atakowana, więc najprawdopodobniej ją będziemy musieli spisać na straty, ale mamy jeszcze inne. I wygląda na to, że kampus Getów zostało całkowicie odsłonięte i oni wycofują wszystkie swoje siły do Dacji. Tutaj chyba widzę, że jakieś kwestie pojawiły się na Krymie. Wygląda na to, że Scytia została całkowicie pokonana, więc ród Brutusów najprawdopodobniej przejął w ostateczności kampus Sarmatów i zauważyłem również tutaj sporą armię, która należy do Numidii i trzeba będzie coś z nią tutaj zrobić. Tak się zastanawiam, czy nie wytoczyć im w tym momencie bitwy i byśmy na chwilkę przerwali to oblężenie i najwyżej ta armia by po prostu rozpoczęła nowy atak. Ale najpierw spróbujmy pozbyć się w ostateczności tego oddziału, chociaż czekajcie, mam pewien pomysł. Przerwijmy oblężenie, wyjątkowo, tak jest. I teraz, jeżeli bym ich zaatakował, to mógłbym zawalczyć o tą miejscowość na polu walki. I to jest bardzo dobra opcja, żebyśmy mogli coś takiego zrobić. A zatem spróbujmy. Dobrze, tak się prezentuje rozmieszczenie moich wojowników. Myślę, że strategia jest jasna. Jazdę perską wyślemy prosto na armię posiłków, natomiast ci katafrakci będą mieli za zadanie pozbyć się jak najszybciej tych wrogich oddziałów, które stanęły z nami do walki, chociaż widzę, że one się odsunęły na znaczną odległość, a zatem zmienimy nieco plany i uderzymy po prostu w pełni tą armią na sam początek, na tą armię, która pełniła rolę garnizonu tamtej miejscowości, a potem nawrócimy się w ostateczności na te oddziały. Zobaczymy też, czy oni mnie sami nie zaatakują, jeżeli zobaczą, że po prostu skupiam wszystkie swoje siły do walki z nimi wszystkimi. W każdym razie rozpocznijmy ostrzał i na sam początek zlikwidujmy tych konnych oszczepników. Dobrze, tutaj widzę, że znajdują się kolejne oddziały jazdy numidyjskiej. A zatem na sam początek musimy ich tutaj jeszcze oskrzydlić i uniemożliwimy im tutaj skuteczne manewrowanie. I w sumie jeżeli byśmy zaatakowali tymi katafraktami w tym miejscu i byśmy wydali takie polecenie, to oni nie mogliby nie mieliby w ogóle dokąd uciec, co mogłoby być dla mnie jak najbardziej korzystne. Chociaż zobaczmy, bo teraz właśnie dojdzie do starcia. Pytanie, czy moja jazda w ogóle wytrzyma. Przynajmniej mam nadzieję, że wytrzyma do czasu ataku katafraktów i dowódcy. Zatem zróbmy coś takiego. Teraz pozbądźmy się tego drobnego oddziału włóczników. I jeszcze niech oni tutaj próbują dokładać coś od siebie. I zobaczmy, jak tutaj to wygląda. No oczywiście troszeczkę strat tutaj poniesiemy, ale korzyści są bardzo duże, więc nie jest to aż takie dla mnie istotne. Dobrze, niech ta kawaleria znajdzie się na ich tyłach w ostateczności. Wy się szykujcie do kolejnych posunięć. Udało mi się pozbyć już tych wojowników w ostateczności, a zatem teraz trzeba uderzyć na tych włóczników. Najprawdopodobniej i tak zaraz uciekną, ponieważ jesteśmy na fali i to nie powinien być dla mnie żaden problem.
Żeby się ich pozbyć, dobrze. Jeszcze zobaczmy, co tutaj się dzieje, ponieważ tutaj mamy w ogóle wrogiego dowódcę, co ciekawe, to jest generalska straż przyboczna. Trzeba kuć żelazo póki gorące, a zatem atakujcie ich dalej. Tutaj próbujcie ich również oskrzydlać, żeby mi nie próbował tutaj również zwiewać. Ta jazda perska niech się wycofa i mamy wrogiego dowódcę. Dobra robota. I odeślijmy część tych katafraktów na tamten front i niech ja jeszcze się przyjrzę, co się dzieje z tamtą armią. Nie, ona widzę, że w ogóle nie wkroczyła do gry, więc najspokojniej będę mógł sobie ich tutaj zlikwidować. Już się do tego szykujmy. I w czasie, gdy będziemy się szykować na tamtym froncie, że tak powiem, to pozbędziemy się w ostateczności tych wszystkich oddziałów. One i tak zaraz chyba powinny zwiewać, ponieważ są bez dowódcy i w ogóle są ostrzeliwywani chyba już od kilku stron. I dobrze, byłoby na tyle. Tak jest, dostałem już odpowiedni komunikat, że pozbyliśmy się całej armii przeciwnika, a zatem bierzemy się teraz za te oddziały. No dobrze, a zatem do dzieła. Rozpoczynamy nasz atak. Przesuńmy jeszcze bliżej nasze oddziały konnicy. Myślę, że katafrakci mogą uderzyć spokojnie razem z dowódcą w ich wrogiego generała. Wy zaatakujecie ich od flanki, a zatem proszę, abyście się udali w tą stronę. I zobaczmy, co oni na to. Dobra, i mam nadzieję, że już wkrótce dostaniemy jego główkę. Po to w końcu wykonuję ten manewr. Mamy tutaj również chyba z tego co widzę drugiego wrogiego dowódcę. A nie, to jest jazda z długimi tarczami po prostu. Dobra, to mi się akurat teraz pomyliło. Wygląda to, że jeszcze ten gościu się trzyma, ale już za chwilkę powinienem go całkowicie okrążyć. Jeszcze odrobinkę pracy, a zatem zróbcie coś takiego i byłoby na tyle, jeżeli chodzi o tego gościa. Dobrze, jeszcze na chwilkę kontynuujmy bitwę, ponieważ nie chcę żadnego ryzyka, że oni mi wszyscy zwieją jeszcze do tej miejscowości. Wydaje mi się, że chyba poszło dobrze. Zgładziliśmy chyba wszystkich wrogich generałów. I zobaczmy, czy rezultaty w ostateczności będą dla nas całkowicie korzystne. Wyjdźmy z tej bitwy i zobaczmy w końcu, jak to będzie wyglądało. Dobrze, wygląda na to, że wrogie oddziały zostały tutaj całkowicie zgładzone i droga do miejscowości stoi dla nas otworem. Nasz plan się powiódł całkowicie, a zatem nadszedł czas na to, aby wejść do tej miejscowości i poddać ludność eksterminacji. Zobaczmy, jakie się tutaj budynki znajdują wojskowe, chociaż mam duże wątpliwości co do tego, że Numidyjczycy mogą posiadać stajnie doborowej jazdy. I rzeczywiście tak jest, a zatem rozpocznijmy oczywiście natychmiastową budowę tej całej konstrukcji i skupmy się teraz na pozbyciu się tej wrogiej armii. I muszę zdecydować również, jakie jednostki będą mogły tutaj wyjść z nimi w pole. Ta armia jest trochę rozbita, ale mimo wszystko powinna sobie poradzić, jeżeli wesprę ich tutaj jeszcze jakimiś drobnymi, dodatkowymi oddziałami. Zatem wyprowadźmy te wszystkie jednostki konnicy. Przyporządkujmy tych katafraktów.
I właśnie chciałbym tutaj jeszcze przyporządkować kilka drobnych oddziałów jazdy perskiej. Myślę, że możemy tutaj postawić na takie dwa oddziały. Tych złączymy w ostateczności ze sobą. Może dołóżmy jeszcze tych panów do tego oddziału. I myślę, że was również mogę troszeczkę tutaj w ten sposób przemieścić. Teraz te dwa oddziały poproszę do tej armii i szykujmy się do zaatakowania ich. Chociaż tutaj niestety widzę, że nie dojdziemy. Ale nawet jeżeli zacznę oblegać tą miejscowość, to będę mógł spokojnie ich zaatakować. Jaki oni mają zasięg ruchu przede wszystkim? No właśnie mogą się wycofać do tej Kartaginy. I teraz mogę nie mieć lepszej okazji, żeby się ich pozbyć, dlatego zrobimy to nieco inaczej. Bez tych drobnych posiłków. Ich zaatakujmy. Chcę mieć absolutną pewność, że oni mi teraz tutaj nie uciekną. Ten wrogi, to znaczy nasz dowódca oczywiście do tego oddziału. I to jest armia, która będzie mogła się im przeciwstawić. Tak jest. I myślę, że mimo wszystko mogę się na to zdecydować. Powinniśmy to wygrać pod warunkiem, że oczywiście rozporządzę odpowiednio tutaj swoimi oddziałami. Ale moi drodzy, myślę, że to już zrobimy sobie w następnym odcinku. Dzisiaj ten odcinek będzie wyjątkowo krótszy, ale myślę, że następny, myślę, że spokojnie właśnie tutaj dojdzie do tych minimum pół godziny. A zatem trzymajcie się, moi drodzy, i zapraszam was na przyszłe materiały. Cześć!